Nie wyjebał chyba.
Bartek, wejdź sobie na... Dobra, lecę do was.
Nice, brother.
More ramp, more ramp.
Nice, nice, brother.
Nice, brother.
Biało, biało.
Molly.
Kurwa mać, awkę miał? O kurwa, skąd?
Hejki!
Nice, brother. Okay, brother.
Bomb A, bomb A.
Bomba.
Okay. Coming.
Palace.
Okej.
One more palace, one more palace.
Kurwa.
Gax. Obity nam idzie.
Bomb A, bomb ramp.
Chyba tam może być nawet, chuj wie. Jest. Dobra, jestem płat. Plantuję tak jakby do.
Leży.
Upstairs.
Mam smoła, wybiegam.